Witajcie! Dziś zaprezentuję Wam, jak w prosty sposób można uszkodzić swój system. Z góry wspomnę, że nie odpowiadam za wszelkie uszkodzenia. Robicie to na własne ryzyko. Ja do tego celu użyłem wirtualnej maszyny i pomimo tego, że w prosty sposób można to naprawić, nie polecam robić to na własnym komputerze. Tak więc zaczynajmy zabawę. Najpierw wyszukujemy nasz komputer. Następnie wchodzimy w dysk, folder Windows i szukamy System trzydzieści dwa. Jak widzieliście wcześniej, nie usuniemy go normalnie. Tak więc klikamy prawym przyciskiem myszy i wchodzimy w właściwości. Następnie zakładka zabezpieczenia i klikamy zaawansowane. Teraz musimy zmienić właściciela tego pliku. Automatycznie jest on ustalony jako Trusted Installer. Tak więc klikamy zmień i wyszukujemy nasze konto z uprawnieniami administratora. Moje nazywa się po prostu admin, także wpisujemy i klikamy sprawdź nazwy. Reszta automatycznie się uzupełnia i klikamy OK. Właściciel tego pliku został zmieniony na nasze konto. Klikamy zastosuj, a następnie OK. Teraz zmieniamy uprawnienia, klikając w edytuj. Jako iż nie ma tam naszego konta, na którym aktualnie się znajdujemy, klikamy przycisk dodaj. Ponownie wprowadzamy nazwę naszego konta i klikamy sprawdź nazwy. Zatwierdzamy i widzimy, że nasze konto pojawiło się na liście. Musimy teraz nadać mu pełną kontrolę, także klikamy w zezwalaj, a następnie zastosuj. Klikamy, że chcemy kontynuować, a po anulowaniu kilku błędów, zabezpieczeń, ostrzeżeń i tak dalej możemy przystąpić do dalszej zabawy. Jeszcze możemy upewnić się, czy na pewno uprawnienia zostały nadane i możemy wszystko zamknąć. Teraz przenosimy się do terminala, wyszukujemy C M D, najlepiej jeszcze uruchomić jako administrator. Teraz poprzez terminal wchodzimy w plik, wpisujemy C D, dysk C, Windows i System trzydzieści dwa. Wszystkie komendy zamieszczam dodatkowo w opisie. Następnie wpisujemy del, gwiazdka, co pozwoli na usunięcie wszystkich plików z tego folderu. Zatwierdzamy. Terminal wypisuje niby odmowę dostępu, ale wszystko jest pod kontrolą. Jak możecie zobaczyć, gdziekolwiek byśmy nie weszli, wyskakują jakieś dziwne błędy. Zrobienie czegokolwiek na tym komputerze staje się niemożliwe. Nie możemy wejść do żadnego folderu, komputera, nigdzie. Pozostało nam zresetować komputer.
Na start wyskakuje nam informacja o próbie naprawy komputera, tylko że usunęliśmy wszystkie pliki odpowiadające za naprawę, także nic z tego. Próba przejścia do Windowsa jest niemożliwa. Narzędzie do rozwiązywania problemów nie działa. Nie jesteśmy nawet w stanie przywrócić systemu. Tak więc tym razem udało nam się usunąć plik o nazwie system trzydzieści dwa. Jeszcze raz powtórzę, nie róbcie tego na swoich komputerach. Oczywiście wszystko da się naprawić, lecz jest w tym trochę dodatkowej zabawy. Tak więc dziękuję Wam za oglądanie. Możecie zostawić coś po sobie i nie psujcie komputerów znajomym. Dzięki i cześć!